24 maja 2004 roku Al Kite nie pojawił się w pracy. To było do niego niepodobne. Al był człowiekiem rutyny. Punktualnym, odpowiedzialnym, nie był osobą z marginesu. Nie miał wrogów ani tajemniczego podwójnego życia. Gdy nie odbiera telefonu, policja jedzie do jego domu na przedmieściach Denver. Z zewnątrz wszystko wygląda zwyczajnie. Dopiero w piwnicy funkcjonariusze znajdują Ala. Szybko staje się jasne, że doszło tu do zaplanowanej zbrodni, ale to, co odkrywają później, całkowicie zmienia charakter tej sprawy. Kilka dni wcześniej Al Kite zgodził się spotkać z potencjalnym najemcą. Mężczyzną, którego każdy świadek zapamiętał zupełnie inaczej. Inny wygląd, inny akcent, inny wiek. Kim był i dlaczego wybrał właśnie jego? Poznajcie tę niezwykle zagadkową historię.
Sonder, poznaj nieznane historie.
Oki Albert Kite Jr. urodził się w maju 1951 roku w Karolinie Północnej. Jego rodzicami byli Oki Senior i Edith Kite. Ponieważ ojciec nosił to samo imię, chłopak dość wcześnie zaczął posługiwać się zdrobnieniem Al. Ojciec Ala był treserem psów i uchodził za specjalistę w swojej dziedzinie. Współprowadził firmę Oki and Hunter Grove. Matka Ala zmarła, gdy chłopak miał 18 lat. Mimo tej tragedii Al poradził sobie i kontynuował naukę. W liceum poznał dziewczynę o imieniu Gail Kay. Kilka lat później została jego żoną. Po ukończeniu szkoły średniej Al rozpoczął studia z administracji biznesowej na uczelni w Wilson, miejscowości oddalonej o zaledwie godzinę drogi od rodzinnego domu. Jeszcze w trakcie studiów zaczął pracę w firmie inżynieryjnej Stone & Webster. Zaczynał od prostszych zadań, ale po uzyskaniu dyplomu objął stanowisko księgowego. Praca wymagała od niego mobilności. Przeprowadzał się więc wielokrotnie. Mieszkał między innymi w Teksasie, Nowym Jorku, Nevadzie i Tennessee. Spędził nawet pewien czas w Algierii. W 1976 roku Al poślubił Gail, swoją dawną przyjaciółkę z czasów szkolnych. Kobieta wcześniej była związana z innym mężczyzną, z którym miała córkę, Julię. Po 12 latach małżeństwo jednak zakończyło się rozwodem. Mimo to Al zachował bardzo dobre relacje ze swoją pasierbicą.
Na początku lat 90. nowe projekty zawodowe sprawiły, że Al przeprowadził się do Kalifornii. Kilka lat później, w 98 roku, pojawiła się okazja przeniesienia do Colorado. Mężczyzna skorzystał z niej bez wahania. Lubił aktywność na świeżym powietrzu, a Colorado oferowało wszystko, czego potrzebował. Zamieszkał w miejscowości Aurora, sąsiadującej z Denver. Kupił tam dwupiętrowy dom w zabudowie szeregowej przy South Helena Street. Żartował, że ma w nim więcej miejsca niż jest mu potrzebne. 47-latek wciąż był singlem i po rozwodzie nie związał się z nikim na stałe. Na początku lat 2000 Al wpadł na pomysł, aby wyremontować, a następnie wynająć piwnicę swojego domu. Chciał ją zaaranżować w taki sposób, aby stanowiła oddzielny apartament. Liczył na to, że pieniądze z wynajmu pozwolą mu szybciej uporać się ze spłatą kredytu, który zaciągnął na zakup nieruchomości. Niedługo później okazało się, że pomysł ten był strzałem w dziesiątkę, ponieważ w 2002 roku firma, w której przepracował blisko 30 lat, podjęła decyzję o jego zwolnieniu. Na szczęście nie pozostał długo bezrobotny. Szybko znalazł nowe zatrudnienie w firmie konsultingowej Carter & Burgess. Tam również dał się poznać jako sumienny, pomocny i życzliwy pracownik. W wolnym czasie jeździł na nartach, grał w golfa, chodził na piesze wycieczki. Słowem, wiódł spokojne, poukładane życie. Ten, można powiedzieć, sielankowy stan w 2004 roku uzupełniło poznanie kobiety, Lindy Angelopoulos, z którą myśleli o poważniejszym związku. W pierwszych miesiącach 2004 roku najemca mieszkający w piwnicy domu Ala zapowiedział wyprowadzkę. W maju opuścił zajmowane pomieszczenia. Al zamieścił więc ogłoszenie w lokalnej prasie, szukał nowego lokatora. Odpowiedziało na nie kilka osób, ale jeden mężczyzna wydawał się szczególnie zainteresowany. Robert Cooper, bo tak się przedstawił, spotkał się z Alem 19 maja 2004 roku. Mężczyzna tłumaczył, że dopiero co przeprowadził się ze wschodniego wybrzeża w związku z otrzymaniem pracy w banku Wells Fargo. Dodał, że tymczasowo mieszka u siostry, ale nie chce jej dłużej obciążać swoją obecnością. Wydawał się bardzo zdeterminowany, na tyle, że był gotów od razu wpłacić kaucję i pierwszą ratę czynszu.
W sobotni poranek, 22 maja 2004 roku, Al odwiózł Lindę na lotnisko. Kobieta wybierała się na tygodniowy wyjazd. Umówili się, że zadzwoni, gdy dotrze na miejsce. I faktycznie, około 15:30 rozmawiali przez telefon. Linda wspominała później, że Al brzmiał pogodnie. Opowiadał, że wraz z sąsiadem naprawił rurę w piwnicy. To była ich ostatnia rozmowa. 2 dni później, 24 maja po południu, policjanci z Aurory dokonali makabrycznego odkrycia w piwnicy domu Ala. Jego ciało znaleziono ze związanymi rękami i nogami. Stopy nosiły liczne ślady uderzeń, co już samo w sobie było nietypowe. Na jego ciele doliczono się około 20 ran kłutych, w tym kilka w zaskakujących miejscach, jak uszy czy okolice nad oczodołami. Jego głowa była niemalże odcięta, a z tyłu czaszki znajdował się ślad silnego uderzenia. Śledczy przypuszczali, że Al został zaatakowany w chwili, gdy schodził do piwnicy. Późniejsza sekcja zwłok wykazała, że był torturowany przez kilka godzin. Zanim zmarł, przeszedł przez piekło. Do zbrodni doszło w sobotę, 22 maja 2004 roku, zaledwie kilka godzin po jego ostatniej rozmowie z Lindą. Rozpoczęło się śledztwo, o którym niemal od początku można było powiedzieć, że nie będzie należało do prostych. Szybko okazało się, że sprawca działał w sposób niezwykle metodyczny i starannie przemyślany. Już pierwsze oględziny domu Ala pozwoliły stwierdzić, że sprawca po zbrodni wcale nie uciekał, ale spędził na miejscu jeszcze kilka godzin. Jeden z sąsiadów widział go wychodzącego wczesnym rankiem w niedzielę, nazajutrz. Ślady w domu sugerowały, że sprawca wziął prysznic, zjadł posiłek, a najprawdopodobniej także spał w łóżku Ala. W kuchennym zlewie śledczy znaleźli kilka noży, szklankę, gąbkę do mycia naczyń oraz kluczyki do samochodu Ala. Wszystko było zalane wybielaczem. Najwyraźniej sprawca próbował w ten sposób usunąć wszelkie ślady. W koszu na śmieci natrafiono na dokument najmu. Rubryki były wypełnione ręcznie i zawierały dane lokatora. Imię, nazwisko, numer telefonu, adres oraz numer ubezpieczenia społecznego. Policja przyjęła, że osobą odpowiedzialną za zbrodnię był mężczyzna, który przedstawił się jako Robert Cooper. Jego nazwisko widniało na wyrzuconym formularzu.
Okazało się też, że z domu zniknął telefon komórkowy Ala, a także jego samochód, który na co dzień stał na miejscu parkingowym. Na schodach prowadzących do piwnicy zabezpieczono kroplę krwi, która nie należała do ofiary. W innym miejscu odnaleziono plamę zawierającą zarówno krew Ala, jak i ślady biologiczne innej osoby. Czy więc ten, wydawałoby się, perfekcyjnie przygotowany sprawca mógł popełnić błąd? To był dopiero początek zagadek. Policjanci zaczęli sprawdzać dane z formularza znalezionego w śmietniku. Adres, który rzekomo należał do siostry Roberta Coopera, okazał się adresem Wydziału Medycznego Uniwersytetu Colorado. Numer ubezpieczenia społecznego należał do zupełnie niezwiązanej ze sprawą kobiety. Telefon, którego używał Cooper, nie był zarejestrowany na żadnego abonenta. Udało się jednak ustalić miejsce jego zakupu. I właśnie tu śledczy natrafili na kolejny trop pokazujący, jak bardzo przebiegły był sprawca. Otóż po zakupie numeru telefonu odczekał on 30 dni, bo przez tyle czasu przechowywane były nagrania w sklepie, w którym go nabył. Dopiero po tym czasie zaczął go używać. Co ciekawe, sklep znajdował się bardzo blisko kampusu Uniwersytetu Medycznego. Namierzenie lokalizacji telefonu Coopera i urządzenia należącego do Ala wskazało, że oba znajdowały się w dzielnicy Five Points w Denver, w rejonie, gdzie często przebywały osoby bezdomne. Telefon Ala odnaleziono porzucony w budce telefonicznej. Natomiast numer, z którego dzwonił Cooper, był później używany przez mężczyznę, który, jak twierdził, kupił go od kogoś sprzedającego różne rzeczy za bezcen. Ostatecznie miał wyrzucić telefon do rzeki. Związek tego mężczyzny ze sprawą został jednak wykluczony. Nie pasował do rysopisu. Do tego wątku jeszcze wrócimy, ale teraz warto zaznaczyć coś innego. Numer telefonu, z którego Robert Cooper dzwonił do Ala, pojawił się w kilku innych dokumentach związanych z wynajmem nieruchomości w okolicy. Z analizy połączeń wynikało, że kontaktował się nie tylko z Alem, ale też z innymi osobami oferującymi domy na wynajem. I tu pojawił się ważny trop. Część z tych ogłoszeń była dostępna wyłącznie na terenie kampusu uniwersyteckiego. To pozwalało przypuszczać, że sprawca mógł mieć jakiś związek z tą uczelnią. Być może tam pracował, uczył się lub po prostu dobrze znał tę okolicę.
Poza tym istniała szansa, że osoby, z którymi się kontaktował, zapamiętały coś, co pomoże ustalić jego tożsamość. Gdy śledczy zaczęli rozmawiać ze świadkami, którzy mieli kontakt z Robertem Cooperem, okazało się, że każda z nich zapamiętała go trochę inaczej. Sprawiało to wrażenie, jakby mężczyzna przy każdej z tych osób akcentował inne cechy swojego wyglądu, zachowania czy sposobu mówienia. Przykładowo, jedna osoba widziała, jak utykał i poruszał się o lasce, ale już w towarzystwie innej był w pełni sprawny. Jeden ze świadków ocenił jego wiek na około 30 lat, inny był przekonany, że był bliżej 50. W jednym przypadku mówił z akcentem, w innym zupełnie bez naleciałości językowych. Pewna profesor z Uniwersytetu Colorado, która znała języki wschodnioeuropejskie, miała z nim kontakt, ponieważ był zainteresowany wynajmem jej nieruchomości. Według niej mówił z wyraźnym rumuńskim akcentem. Z kolei inna kobieta, która pokazywała mu dom, wspominała, że źle się czuła w jego obecności. Zwróciła też uwagę, że wyjątkowo uważnie przyglądał się oknom, co wydało jej się nietypowe. Dwóch sąsiadów Ala również widziało podejrzanego lokatora, choć były to krótkie, przelotne spotkania. Jeden z nich podszedł nawet do Coopera, ale ten całkowicie go zignorował. Inna osoba, która mijała go na chodniku, zapamiętała jego wzrok jako nieobecny. Co ciekawe, podejrzanego widziała też Linda, partnerka Ala. Przyszła do niego akurat w chwili, gdy oprowadzał Coopera po domu. Potrzebowała na moment skorzystać z łazienki. Gdy wyszła z niej po minucie lub dwóch, zdążyła tylko zobaczyć jego plecy i fragment profilu. Opisała go jako mężczyznę w wieku około 40 lat, mierzącego 173 cm, o masie ciała około 80 kg. Miał ciemne, falowane włosy. Wyraźnie utykał i używał laski. Linda zaznaczyła jednak, że rysopis oparty był wyłącznie na krótkim kontakcie wzrokowym. Podzieliła się też pewnym spostrzeżeniem. Miała wrażenie, że Cooper wyszedł z domu specjalnie po to, by nie dać jej szansy przyjrzeć się sobie lepiej. To sugerowałoby, że w momencie, gdy kobieta weszła do łazienki, Cooper musiał błyskawicznie wymyślić pretekst, by się ulotnić. Z punktu widzenia Ala musiało to wyglądać dość dziwnie. Umawiał się z potencjalnym najemcą, nastawiał na spokojne oprowadzenie po domu, ewentualne negocjacje, a tu nagle mężczyzna mówi, że musi natychmiast wyjść. Trudno sobie wyobrazić, że ktoś przychodzi na takie spotkanie bez zarezerwowanego czasu.
Zastanawiające jest, co Cooper mógł wtedy powiedzieć, jaki był jego pretekst i czy Al poczuł, że coś jest nie tak. To jednak nie koniec dziwnych szczegółów tej sprawy. Jeszcze 24 maja 2004 roku śledczy odnaleźli samochód Ala marki GMC, zaparkowany półtorej przecznicy od jego domu. Na przednim siedzeniu leżały potwierdzenia wypłat gotówki, co pozwoliło ustalić, z którego bankomatu skorzystano. Okazało się, że był to pobliski bankomat firmy Wells Fargo. Urządzenie miało zamontowaną kamerę, ale na nagraniu Cooper miał na głowie kominiarkę, przez co widoczne były tylko jego oczy, nos i górna część policzków. Dodatkowo Cooper używał rękawiczek, więc nie zostawił odcisków palców. Choć w przypadku bankomatu i tak trudno byłoby przypisać je konkretnej osobie. W końcu urządzenie codziennie obsługuje dziesiątki ludzi. Co istotne, wypłacając gotówkę, Cooper użył numeru PIN. To oznacza, że Al musiał mu go podać. Pojawiła się więc hipoteza, że tortury miały na celu właśnie wydobycie tego kodu. Jednak bliscy i znajomi Ala, w tym Linda, zgodnie twierdzili, że nie byłby typem człowieka, który stawia opór, a z pewnością nie taki, który wymagałby wielogodzinnego znęcania się, by go przełamać. Przy tej okazji śledczy sprawdzili też sytuację finansową ofiary i odkryli kolejny niepokojący szczegół. Z konta Ala wypłacono dokładnie $1000, czyli tyle, ile Cooper wcześniej wpłacił mu jako kaucję i połowę pierwszego czynszu. Choć na koncie znajdowało się znacznie więcej środków, Cooper nie ruszył ani centa ponad tę kwotę. Wniosek był dla śledczych jasny. Motywem zbrodni nie był rabunek. Tym bardziej, że z domu nie zniknęły żadne wartościowe przedmioty. Na podstawie zebranego materiału policjanci odtworzyli sekwencję wydarzeń. Po dokonaniu zbrodni Cooper wyszedł z domu, wsiadł do samochodu Ala i pojechał do bankomatu. Po wypłacie gotówki porzucił auto nieopodal i wrócił pieszo do domu Ala. Następnie wrzucił kluczyki do kuchennego zlewu, wypełnionego wybielaczem. Dlaczego to zrobił? Dlaczego nie starał się jak najszybciej oddalić z miejsca zbrodni? Czy nie brał pod uwagę, że ta swoista zuchwałość mogła się dla niego źle skończyć?
2 czerwca 2004 roku odbył się pogrzeb Ala Kite'a. Został pochowany na cmentarzu w rodzinnym Halifax w Karolinie Północnej. Rodzina, przyjaciele i znajomi nie mogli pojąć, jak ktoś tak życzliwy i wrażliwy mógł paść ofiarą tak brutalnej zbrodni. Tymczasem śledztwo trwało nadal. Prowadził je detektyw o polsko brzmiącym nazwisku Tom Sobieski. Jego szczególną uwagę zwróciły obrażenia stóp ofiary. Były silnie poobijane, co sugerowało długotrwałe uderzenia. To nietypowa forma zadawania bólu, przynajmniej w kulturze zachodniej. Ale już na Bliskim Wschodzie, szczególnie na terenach dzisiejszej Turcji i Syrii, od dawna znana jest praktyka o nazwie falaka. To forma kary fizycznej polegająca na biciu w stopy. Bardzo unerwione, a więc niezwykle wrażliwe na ból. Czy to mogło oznaczać, że Cooper miał związki z Bliskim Wschodem? Wśród śledczych pojawiła się nawet hipoteza, że mógł być członkiem Hezbollahu, organizacji, której członkowie w warunkach wojny i przemocy mogliby po przyjeździe do USA nadal odczuwać potrzeby silnych bodźców. Choć to mocne przypuszczenie nie zostało zignorowane przez śledczych. Uwagę zwrócił również sposób, w jaki związano ręce i nogi Ala. Sznur ułożono tak, by stopy były skierowane do góry, co mogło ułatwiać ich uderzanie. To świadczyło o doświadczeniu sprawcy. Być może miał styczność z żeglarstwem albo związywał już wcześniej ludzi. W tym kontekście wątek powiązań sprawcy z różnymi organizacjami znów wrócił na stół. Policjanci konsultowali się w tej sprawie nawet z osobami powiązanymi ze służbami wywiadowczymi. I to w rozmowach z nimi pojawiała się sugestia, że Robert Cooper mógł działać w Hezbollahu. Hipoteza ta, jak dotąd, nie została jednak potwierdzona. W grudniu 2017 roku opublikowano wyniki badań przeprowadzonych przez firmę specjalizującą się w fenotypowaniu DNA. Na ich podstawie udało się opracować prawdopodobny wygląd Roberta Coopera w dwóch wersjach wiekowych, gdy miał 25 i 45 lat. Śledczy od razu zaznaczyli, że nie jest to dokładny portret, a jedynie przybliżony obraz. Jego rzeczywisty wygląd mógł się różnić.
Dodatkowo analiza genetyczna krwi znalezionej na miejscu zbrodni wykazała, że należała ona do osoby pochodzącej z rejonów Bałkanów. Śledczy nawiązali też współpracę z FBI, która dysponuje narzędziami do tworzenia analiz genealogicznych na podstawie DNA. Niestety, jak dotąd nie udało się zbudować drzewa genealogicznego na tyle szczegółowego, by doprowadziło do identyfikacji sprawcy. Mimo upływu lat sprawa Ala Kite'a wciąż pozostaje nierozwiązana. Ze względu na swój nietypowy, zagadkowy charakter do dziś budzi emocje i regularnie pojawia się na amerykańskich forach internetowych. Często bywa tak, że zapoznając się z materiałami dotyczącymi różnych kryminalnych spraw, niemal od razu rzucają się w oczy błędy, zaniechania i pomyłki śledczych, których konsekwencje potrafią mieć kolosalny wpływ na rozwikłanie zagadki, a nawet je uniemożliwiać. Lecz w sprawie Ala Kite'a zrobiono chyba jednak wszystko, a także sięgnięto po techniki, które w momencie popełnienia zbrodni nie były jeszcze dostępne. W tej sprawie najbardziej zastanawia motyw działania Roberta Coopera. Wszystko wskazuje na to, że nie chodziło ani o pieniądze, ani o zemstę. Może więc chodziło o samą zbrodnię, a Al Kite po prostu idealnie wpisywał się w rolę ofiary. W materiałach pojawia się też inna hipoteza, że Al był torturowany, bo posiadał ważne informacje związane ze swoją dawną pracą. Mężczyzna był kiedyś kierownikiem projektu w Narodowym Laboratorium imienia Lawrence'a Livermore'a. Tyle że ten trop wydaje się mało prawdopodobny. Gdyby rzeczywiście chodziło o zdobycie danych, sprawca nie umawiałby się wcześniej z tyloma właścicielami nieruchomości. Każde takie spotkanie to przecież ryzyko. Ktoś mógł go zapamiętać, skojarzyć, wskazać szczegół, który później okaże się kluczowy. W jakim celu Cooper miałby też wypłacić z bankomatu pieniądze i to tylko w tej kwocie, którą sam wpłacił? I wreszcie, dlaczego z bankomatu wrócił do domu Ala? Gdyby chodziło o zdobycie informacji, sprawca po osiągnięciu celu zapewne jak najszybciej ewakuowałby się z okolicy, a Cooper sprawiał wrażenie, jakby niczego się nie bał, jakby celowo igrał z ryzykiem. Może właśnie o to mu chodziło i był to element swoistej gry, że emocje, adrenalina i kontrola były motywem samym w sobie. Bo każda zbrodnia ma jakiś motyw, a jeśli nie widać konkretnego powodu, może chodziło o sam akt, o popełnienie zbrodni jako takiej.
Trudno też zignorować środki ostrożności, jakie podjął Robert Cooper. Czekał 30 dni, zanim użył telefonu. Posługiwał się fałszywymi danymi, zmieniał sposób mówienia, wygląd, zachowanie. Świetnie zacierał ślady. I choć do wielu osób najbardziej przemawia hipoteza o zbrodni z potrzeby przeżycia czegoś ekstremalnego, jest tu jeden zgrzyt. Mianowicie brak kolejnych ofiar. Bo jeśli Al-Kite miał być pierwszą ofiarą, raczej nie miał być ostatnią. W takich przypadkach potrzeba nie zanika. Może się uśpić, ale nie zanika. Chyba że Cooper był na tyle sprytny, że całkowicie zmienił sposób działania. Albo, co też możliwe, po prostu zginął. Jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Jaki według was mógł być motyw tej zbrodni? Sprawa do dziś pozostaje nierozwiązana. W święta 2011 roku do drzwi zapukał święty Mikołaj. To, co wydarzyło się później, wstrząsnęło całym miastem. Poznajcie tę historię w poprzednim odcinku Sondera. Do usłyszenia za chwilę i za tydzień we wtorek.